Andreas Wellinger będzie ciągnął Niemców, a w górę Andy Wellinger. Niemcy do tego, by się zakwalifikować. Oj, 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 ależ daleko odpalił teraz Wellinger. Kapitalny skok reprezentanta Niemiec, 238 to jego rekord życiowy, teraz 245 metrów.
Stefan Hula jest na 10. miejscu na Tande, dwukrotny zwycięzca z tego sezonu z Willingen i z Oslo.
I wczoraj najwyższa nota łączna za skoki 243,5 i 241,5.
Ależ fantastyczna prędkość na progu, ponad 105 kilometrów na godzinę, zgadza się.